Moi drodzy, tak więc jest pełnia, a my zbliżamy się do naszego skrótu. Wchodzimy oczywiście w takie krzaki.
Jest, jest, jest!
Siemanko załoga, z tej strony Ziomku. Witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Moi drodzy, jest dosyć późna pora. A to dlatego, że idziemy na bardzo hardkorowe zadanie. Moi drodzy, jest już totalna noc. Ja już wam pokazuję przednią kamerę. Ja właśnie idę w taki teren. A to oczywiście dlatego, że zmierzamy do naszego kolejnego ukrytego zadania. Moi drodzy, mieliśmy zadanie ukryte z trollem. Czekałem cały miesiąc na to, żeby pokazać wam nasze ukryte zadanie z naszym kowalem. Więc moi drodzy, łapka w górę, subik, dzwoneczkiem i oczywiście lecimy. Jesteście świadkami oczywiście najlepszej serii z Wiedźmina na YouTubie. Legenda tworzy się na waszych oczach. Trzeci odcinek nagrywany dzisiaj, moi drodzy, nie ma co przedłużać, lecimy. Oczywiście przechodzę teraz na przednią kamerę i idziemy do naszego kowala. Moi drodzy, idę właśnie takim terenem. Wszędzie słyszę naokoło zwierzęta. Gdzieś jeszcze w oddali tutaj sąsiedzi mają jakąś jeszcze imprezkę, więc słyszeć, słychać tam jeszcze yy, muzyczkę. Słuchajcie, no jest tutaj naprawdę no niebezpiecznie o tej porze. Chodzą tędy sarny, oczywiście nasze, którą widzieliśmy, naszą piękne, ale też chodzą tutaj oczywiście dziczki, więc ja idę sobie teraz bezpośrednio do naszego kowala. I tak jak wspominam, jest to najbardziej hardkorowa misja, jaką robiłem do tej pory, ale oczywiście wszystko dla najlepszej serii z Wiedźmina na YouTubie. Pamiętajcie oczywiście, moi drodzy, że chodzenie samemu o takiej porze bywa niebezpieczne, więc pamiętajcie, bezpieczeństwo podstawa, ale ja tutaj oczywiście chodzę po moich wiedźmińskich terenach i specjalnie dla was nagrywam najlepszą serię z Wiedźmina. Tak więc widzimy, że księżyc wygląda aktualnie tak. Ja idę dalej i miejmy nadzieję, że wszystko zakończy się pozytywnie. Trzymajcie kciuki. Przechodzimy sobie oczywiście za chwilkę do naszej misji. Ja specjalnie kupiłem naszą mapę u naszego kowala, żeby zobaczyć, co się stanie, gdy yy, już na przykład w momencie, kiedy kowal będzie chciał dać nam mapę. Powiem, że yy, oczywiście tak, jak żeby było wszystko git na naszym zadaniu, ale chcę właśnie też zobaczyć, jak będzie wyglądała relacja, kiedy właśnie okaże się już, że nasza mapa jest już w naszym ekwipunku, jaka wtedy będzie również reakcja gry. Dlatego też właśnie wtedy kupiłem, moi drodzy, tą mapę. My już zbliżamy się coraz bliżej naszego kowala. Oczywiście słyszycie cały czas nasze tutaj różne zwierzątka, cały czas się rozglądam tutaj po bokach. Widzicie, totalna ciemnica, nic nie widać, ale oczywiście idę specjalnie dla was, moi drodzy, i nagrywam. Tak więc przechodzimy sobie teraz do naszej ulubionej gry. Okej, moi drodzy, jesteśmy już przy naszym kowalu i zobaczmy, co tam słychać. Okej. Kowadło, jeszcze ciepłe, niedawno używane. Zobaczmy oczywiście na ślady. Ślady wilczych łap. Widać, że osobnik poruszał się na tylnych odnóżach i był znacznie cięższy od wilka. Wilkołak. Nieciekawie to wygląda. Nie ma tu ciała Lotara, ani śladów walki, ale mam złe przeczucia. Oczywiście tropimy naszego wilkołaka. Zobaczmy, moi drodzy. A tutaj cały czas się rozglądam, jak to tutaj wygląda nasza właśnie aktualnie mapka. Aha, ty muszę iść w tą stronę. E, to luzik, lecimy.
Tak więc, moi drodzy, ja już wychodzę tutaj z naszego lasu. Jestem oczywiście na terenie, gdzie, tak jak wspominam, mamy dużo sarenek, dużo dziczków, ale fajnie, że zadanko mamy troszeczkę dalej i oczywiście idziemy tropić naszego wilkołaka. Najbardziej hardkorowy odcinek do tej pory zdecydowanie. Jestem pośrodku tutaj różnych, widzicie, ciekawych terenów, ale tutaj kompletnie nic bym nie widział bez mojej latarki na głowie, więc oczywiście pożyczyłem od mojego taty. Oczywiście pożyczyłem bez pytania, ale na pewno jest zadowolony, że mam takiego odważnego syna Wiedźmina. Więc moi drodzy, idziemy szukać naszego wilkołaka i słyszymy się już za chwilę w naszej grze. Naprawdę jest to bardzo hardkorowa misja, ale cieszę się, że w końcu po takim czasie mogę specjalnie dla was, moi drodzy, wykonać kolejne ukryte zadanie, które na pewno będzie bardzo fajnym poradnikiem, tak jak właśnie ma to zadanko z trollem, właśnie też fajnie pokazane wszystko, jak tam wszystko sobie podziałać. Myślę, że tutaj również wszystko skończy się pozytywnie i będziemy cieszyć się z kolejnego bardzo fajnego zadania. Słyszymy się za chwilkę w grze, moi drodzy. Okej, moi drodzy, my już jesteśmy w naszej grze i cały czas jesteśmy oczywiście na naszym wiedźmińskim szlaku. Ja jestem w totalnej ciemności, nic tutaj nie widać. Na szczęście mam tutaj swoją latareczkę, ale sprawa wygląda tak, że tutaj mamy troszeczkę teren prywatny, więc zobaczymy, jak to wszystko będzie wyglądać. Mam nadzieję, że tutaj gdzieś wilkołak zrespi nam się w miarę blisko i będę mógł tutaj oczywiście wykonać dla was to zadanie, na które bardzo czekałem, tak jak właśnie zadanie z trollem. Tak więc lecimy sobie oczywiście, zobaczymy coraz bliżej naszego okręgu, więc naprawdę już nie brakuje dużo. Chciałbym bardzo serdecznie podziękować wam wszystkim, drodzy widzowie, którzy przypominali oczywiście o naszej pełni, pisaliście do mnie oczywiście również wiadomości, że ziomek dawaj, bo już właśnie pełnia się zbliża i tak dalej. Dziękuję wam, że cały czas jesteście na naszej serii, że cały czas wspólnie utworzymy, moi drodzy. Dziękuję wam ślicznie i to właśnie specjalnie dla was idę teraz w tej totalnej ciemności na, na naszym wiedźmińskim szlaku. Oczywiście zaraz słyszymy się na wersji vlogowej. Miejmy nadzieję, że teraz właśnie nasz okrąg się zmniejszy i dotrzemy do naszego wilkołaka. Tak więc z tego co widzę, tutaj mamy teren prywatny. Jeżeli sprawa będzie wyglądała tak, że, mm, że będę musiał się oddalić, to ja oczywiście oddalam się o kilometr i idę w zupełnie inną stronę. Moi drodzy, tak jak myślałem, droga prywatna, więc nie ma opcji, że tam się będę pchał o tej porze, bo naprawdę, no oczywiście nie wchodzimy na żadne tereny tutaj prywatne. Idę dalej, kilometr robię w takiej ciemnicy, więc mogę wam pokazać. To jest moja latareczka, a tam mamy księżyc. Więc pokażę wam jeszcze przednią kamerę. I widzę, że tutaj nawet nic nie widać zbytnio, pomimo mojego światła. Jest naprawdę bardzo ciemno. Idę właśnie w takim terenie. Więc moi drodzy, robię oczywiście standardową taktykę, oddalam się o kilometr, ale to w sumie git, bo tam mam no, drogę asfaltową, no nie, ale tutaj mam, jest taka klimatyczna ścieżka, że no idę sobie w nocy w takich chaszczach. Sprawa wygląda tak, że e, oczywiście przenosimy sobie to zadanko teraz. Ja idę kilometr dalej, e, szybciutko, żeby to zadanko sobie wykonać i myślę, że będzie za niedługo git. Tak więc słyszymy się za chwilę, już bezpośrednio w grze, kiedy to będę mógł przenieść moje zadanie.
Jest, siedzi tu.
Okej, moi drodzy, tak więc właśnie idziemy takim terenem i zbliżamy się do, do naszego wilkołaka. Właśnie wchodzimy w największe krzaki, jakie są i będziemy przecinać właśnie tym skrótem. Ale dwójka dzielnych wiedźminów niczego się nie boi, prawda?
Jest tam, jest tam, jest.
Jest tam, musimy zmierzać w tym kierunku, idziemy.
Moi drodzy, tak więc jest pełnia, a my zbliżamy się do naszego skrótu. Wchodzimy oczywiście w takie krzaki. No i co? Lecimy, prawda? Wchodzimy. Dobra, uwaga na głowę.
Jest, jest, jest! A nie, to nasz pies.
Jesteś. <laughs> To nasz piesek. Dobra, lecimy. O kurczę. Tutaj uwaga. Okej. Ja oczywiście w razie czego asekuruję, podaję rękę. Dobra.
Nie trzeba.
Nie trzeba. To my we dwójkę to wiedźmini tacy to elegancko. Dobra, idziemy dalej, szukamy naszego zawodnika. Okej, moi drodzy, jesteśmy już właśnie na głównej ścieżce. Tak, dołączył do mnie mój kochany tata, czyli człowiek, na którym wzoruje się całe moje życie. Więc dziękuję ślicznie, że jesteś i na pewno widzowie oczywiście również oglądają i na, pe na pewno ich ciekawiło, kiedy właśnie pojawisz się jeszcze raz w naszym odcinku. Tak więc dwójka wiedźminów <laughs> na jednym szlaku. Słyszymy tutaj gdzieś tego wilkołaka właśnie w tle, więc musimy uważać właśnie, moi drodzy. I naprawdę serdeczne podziękowania dla mojego taty. Jest również z nami oczywiście Lara.
W końcu Bieszczady, jak Bieszczady, to wilki.
Dokładnie, jesteśmy właśnie w Bieszczadach właśnie naszych pięknych tutaj. O, widzicie jeszcze księżyc z tyłu. No i moi drodzy, przenieśliśmy sobie zadanko, bo na początku byłem na drodze prywatnej, więc jesteśmy sobie teraz na fajnej drodze i przechodzimy sobie teraz do naszej gierki, do naszego wilkołaka, więc dziękuję, że mój tata kochany współtowarzyszy nam zawsze oczywiście w naszej pięknej serii. Lecimy, moi drodzy, najlepsza seria Wiedźmina na YouTubie, bądźcie tego świadkami. Spotykamy wilkołaka. Okej, moi drodzy, więc spotykamy naszego wilkołaka. No i zobaczmy, co tutaj właśnie u niego słychać. Wilkołak, istoty przeklęte, poziom średni, ale czy my musimy z nim walczyć? Chyba tak, no ale dobra, zobaczmy. Jakiś fajny olej, nie ma. Yy, no to co? Ewentualnie petarda niech będzie zwykła, eliksiry. Bo ja nie chciałbym z nim walczyć szczerze, a no chyba tak zostaje. <laughs> Słyszymy tutaj tego wilkołaka. Bardzo, bardzo przeraził się. O, czekaj Wiedźminie, to ja, Lotar. Kowal? Jak widzisz, życie pisze najróżniejsze historie. No tutaj nasz wilkołak poinformował nas o swojej obecności różnymi dźwiękami, więc na pewno łatwo było nam go namierzyć. Jak byś zatytułował te? Jak widzisz, życie pisze najróżniejsze historie. Co powiesz na Wiedźmin pozostawia wilkołaka przy życiu? Oczywiście, dlaczego miałby to zrobić? Może i wyglądam jak potwór, ale nigdy nikogo nie zabił. Przysięgam, dzięki wywarowi stojadu panuję nad bestią. Dalej. Nigdy bym żony i dziatek nie narażał. Nie zabiję cię i obym nie musiał nigdy zmieniać zdania.
Zostawiamy mu kiełbasę.
Tak, i jeszcze zostawiamy mu kiełbasę właśnie. <laughs> Nie będziesz musiał, zapewniam. Wstąp do mnie za dnia, odwdzięczę się za to. Za ludzką przyzwoitość. Jasne, bywaj, Lotar. Tak więc oszczędzamy oczywiście naszego wilkołaka.
The Witcher decided that Lothar
Wiedźmin uznał, że wilkołak nie stanowi zagrożenia i postanowił puścić go wolno.
and set him though the blacksmith's mate was hardly enviable, the man did his best
Choć sytuację Lotara ciężko było nazwać łatwą, likantropia nie zawsze była wyrokiem uniemożliwiającym godne życie.
proving werewolves didn't always succumb to the beast within.
Tak więc bardzo fajna decyzja, moi drodzy. Oczywiście postąpiliśmy jak prawdziwy wiedźmin i odwieźć Lotara po pełni, aby otrzymać nagrodę. Tak więc zobaczymy sobie oczywiście nasze zadanko na kolejnym odcinku, a przejdźmy sobie jeszcze teraz do wersji vlogowej.
Okej, moi drodzy, tak więc my jak w amerykańskim horrorze idziemy z drobnym naświetleniem, a wszędzie naokoło jest las. Więc moi drodzy, bardzo dziękuję wam za kolejne świetne zadanko. Udało nam się spotkać naszego kowala, więc postąpiliśmy jak prawdziwy wiedźmin. Tak właśnie postępują prawdziwi wiedźmini, więc pamiętajcie, żeby zawsze pomagać drugim, uważać oczywiście na szlaku i oczywiście najlepiej sobie śmigać, prawda, jak na naszym wiedźmińskim szlaku i poznawać nowych przyjaciół. Jesteśmy oczywiście na bardzo fajnym terenie. Bardzo serdeczne podziękowania jeszcze dla mojego kochanego taty, który cały czas jest teraz ze mną, bo na początku szedłem sam, później oczywiście kiedy usłyszał, że muszę przenieść zadanko i muszę iść troszeczkę dalej, pomyślał, że dobra, no to w takim razie jak przygoda dłuższa, to przygoda dłuższa. No i bierzemy jeszcze oczywiście naszą Larusię i całą rodzinką wybieramy się nasz, na nasz piękny wiedźmiński szlak. Tak więc serdeczne podziękowania, moi drodzy. Bardzo fajnie, że udało nam się znaleźć kolejną już sekretną misję. I oczywiście pamiętajcie, żeby to zadanko sobie wykonać, gdyż ono jest dostępne tylko i wyłącznie w momencie, kiedy mamy oczywiście pełnię. Więc sporo z Was wiem, że czeka na to zadanko i myślę, że warto sobie właśnie teraz to zadanie wykonać. Ja oczywiście będę jeszcze o tym przypominał, ale pamiętajcie, że to zadanko jest na pewno jednym z najlepszych zadań, a już właśnie jutro na odcinku wieczornym zobaczymy, jaką nagrodę ma dla nas Lotar. Tak więc moi drodzy, jak zawsze życzę Wam dużo zdrówka, miłych wakacji, powodzenia na szlaku, a my słyszymy się jutro w naszym odcinku wieczornym. <laughs> Nasz wilkołak jest radosny, jak słyszymy, i elegancko. Zostawiliśmy mu trochę kiełbasy, myślę, że jest zadowolony, prawda, tatusiu? <laughs> Dobra, mój tata gdzieś jest tutaj cały czas blisko mnie, więc ja się nie boję żadnego wilkołaka. Trzymajcie się, moi drodzy, jeszcze raz życzę wam dużo zdrówka, miłych wakacji i powodzonka na szlaku. Słyszymy się jutro, siemka.